Was po świętach na szybkiej pielęgnacji porannej z cudownym zestawem, który był w świątecznej ofercie, w świątecznej promocji razem z serum C+E. I taki właśnie dzisiaj zestaw pielęgnacyjny na szybki poranek dla Was przygotowałam. Ja rano myję buźkę żelem 4 w 1, żeby w ciągu dnia się tak nie wyświecała. 4 w 1, bo tutaj są i drobinki peelingujące, takie fajne, które można stosować rano i wieczorem. Więc jest dobre oczyszczanie i przy okazji też złuszczanie tego naszego martwego naskórka. A dlaczego poranna pielęgnacja twarzy jest taka ważna? Dlatego, że w nocy nasza buźka, kiedy my odpoczywamy, ona się regeneruje, wydziela sebum. Wszelkie zanieczyszczenia się do niego wtedy przyklejają i dlatego jest tak ważne, żeby rano buźkę oczyścić. To jest troszeczkę tak jak z naszymi zębami, nie? Też je myjemy rano i wieczorem. Mimo że przez sen nic nie jemy, to i tak je myjemy. I tak samo jest z naszą twarzą. Nigdzie nie wychodzimy, nic nie robimy, ale buźkę trzeba umyć, oczyścić. I taka minutka z produktem myjącym do twarzy jest w zupełności wystarczająca. Teraz dobrze spłukujemy. Chciałam do Was powrócić dopiero po nowym roku, ale słyszałam, doszły mnie słuchy, że za mną tęsknicie. O, dzień dobry, jakieś oczko się pojawiło. Ktoś też do pracy dzisiaj? Po świętach. O, cześć Gosiu, wszystkiego dobrego. Także u mnie domownicy dzisiaj będą odpoczywać w domku. A ktoś musi pracować, żeby ktoś mógł odpoczywać, nie? Także ja dzisiaj do pracy, a cała reszta odpoczywa. Wczoraj była maseczka oczyszczająca, więc moja skóra też jest fajnie oczyszczona maseczką węglową. Więc dzisiaj to sebum też będzie mniej się wydzielało. Ale ja właśnie na dzień zawsze myję żelem 4 w 1. O, buźka osuszona, to jeszcze ją stonizujmy naszym płynem odświeżająco-nawilżającym. Wprowadźmy nawilżenie na cały dzień, jak wodę kolońską.
<laughs> No właśnie, doszły mnie, Gosiu, słuchy, że za mną troszkę tu tęsknicie, dlatego mówię rano więcej czasu, bo nie trzeba dzieci wyprawiać do przedszkola, to od razu z rana po świętach troszkę dobrej, pozytywnej energii Wam tutaj przyjdę i przekażę. A nie spodziewałem się, że ktoś ze mną będzie na żywo. Bardzo mi miło. I teraz kremik pod oko z naszego cudownego zestawu na bazie alg, który świetnie nawilży przez 12 godzin okolice oka. Taka niewielka ilość. Dwa paluszki. I nawilżamy tutaj na kości jarzmowej. Ładnie. I kuliste ruchy, żeby też tutaj ten łuk brwiowy nawilżyć, bo nawilżona skóra to jest jędrna skóra, która nie będzie nam opadała, więc jeśli mamy już zaczątki opadającej powieki, to właśnie fajnie jest ją nawilżyć, żeby ona tej gęstości z powrotem nabrała i nie opadała nam bardziej, a może i nawet nam się cofnęło. <laughs> A teraz serum C plus E, które ja polecam stosować cały rok na okrągło, bo witamina C właśnie też świetnie ujędrnia naszą skórę, dba o to, żeby była ona piękna, świetlista, miała równy koloryt. No i oczywiście witamina C to jest witamina młodości, więc żeby zmarszczki nam się nie pogłębiały, nie powstawały i właśnie żeby ta skóra była taka piękna, elastyczna. To właśnie po to mamy to serum, które fajnie głęboko wchodzi i nawilża też naszą buźkę. I krem na dzień. Gdyby był to wieczór, to jak wiecie, to byłby krem na noc. I to były nasze zimowe cuda z świątecznej oferty, więc kto tam pod choinką ma, a wiem, że sporo osób powinno ją ten właśnie zestaw znaleźć pod swoją choinką w prezencie. Więc można rozpocząć cudowną pielęgnację z zimowymi cudami razem właśnie z serum C plus E. Taki fajny gratis był. Kapsuła młodości. O, i od razu dzień będzie piękniejszy, buźka pięknie wypielęgnowana, zdrowa, z blaskiem. Teraz ładnie kremik się Ładnie się wchłonie i będzie można robić makijaż. Ale ja Was tu nie będę przetrzymywać. Lecę się szykować, idę sobie zapakować resztki ze świąt na śniadanie do pracy. I za jakieś 15 minut będę się malować, bo teraz jak widzicie SPF ładnie się świeci, za chwilę się wchłonie i będzie można nakładać podkład. Także życzę Wam cudownego dnia. Fantastycznie, że byliście ze mną tutaj na żywo. No i do zobaczenia. Także samych wspaniałości po świętach. Odpoczywajcie ci, co mogą. A ja lecę do pracy. Buziaczki.